Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj recenzja sprzętowa, a mianowicie zajmiemy się Pro Controllerem do Switcha dwa, czyli mamy tutaj oficjalnego pada Nintendo, który został wypuszczony do Switcha dwa właśnie i jest on też w jakimś sensie kontrowersyjny, dlatego że bardzo niewiele zmienił się od pierwszej wersji do Switcha jeden. Właściwie to są dwa bardzo, bardzo podobne pady. No i wielu graczy zarzuca Big N to, że wypuszcza tego drugiego pada, właściwie niewiele zmieniając, a żądając za niego jeszcze większych pieniędzy i trzeba przyznać, że ta cena jest dosyć wysoka, bo cena sugerowana w Polsce wynosi około trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i trzeba przyznać, że jak zapada, to jest naprawdę, naprawdę sporo. No i zajmiemy się nim trochę, zobaczymy sobie wspólnie, czy warto wydać tak duże pieniądze i czy ci, którzy posiadają już Pro Controllera od Switcha jeden, którego przecież można z powodzeniem używać również do Switcha dwa, czy jest w ogóle sens, żeby przesiadali się na tę najnowszą wersję. Zapraszam Was zatem do dalszej części materiału, gdzie postaram się odpowiedzieć na to, ale oczywiście nie tylko na to pytanie. Trzeba powiedzieć, że od początku można odnieść wrażenie, że Nintendo poszło w taką stronę, że jeśli coś działa i jest dobre, to nie zmieniajmy w tym za dużo. No i Pro Controller do Switcha dwa bardzo, bardzo przypomina pada od Switcha jeden, tego oficjalnego. Natomiast jeśli weźmiecie go w dłonie, to to, co od początku jest odczuwalne, to nieco inna tutaj faktura tego plastiku. W pierwszym Pro Controllerze te rączki były z taką teksturą antypoślizgową. Tutaj mamy cały kontroler w formie matowej. Ja to będę Wam pokazywał oczywiście na zbliżeniu, bo tutaj niespecjalnie to będzie widać. Natomiast nieco to się wszystko różni. Trudno mi powiedzieć, które rozwiązanie jest lepsze. No trzeba przyznać, że tak pod kątem uchwytu i pierwszego wrażenia wydaje się, że to jest wygodniejsze. Natomiast w dłuższych sesjach pewnie jedno i drugie rozwiązanie znajdzie swoich zwolenników, jak i przeciwników. No ja muszę przyznać, że mnie jakoś mega dłonie się nie pocą podczas grania, więc zupełnie mi nie przeszkadza ta faktura zastosowana w Pro Controllerze do Switcha dwa, ale pewnie znajdą się też tacy gracze, którzy uznają, że to jest minus względem pierwszej wersji. Dla mnie osobiście nie. Jeszcze przechodząc do tego, co tutaj się zmieniło w takiej mniejszej formie, bo oczywiście mamy dodatki, których nie było w pierwszym Pro Controllerze. Natomiast to, co zauważyłem od razu, to też większe przyciski A B X Y. One naprawdę są, e, znacznie większe niż w pierwszym Pro Controllerze. Oczywiście nie jakoś mega, mega, ale prawda jest taka, że to jest różnica odczuwalna i niektórzy uznają, że łatwiej się na przykład wciska te dwa przyciski naraz, jeśli ktoś będzie tego potrzebował w jakiejś grze. Dla mnie największą różnicą, muszę wam powiedzieć, są gałki analogowe i możecie mi wierzyć, że to jest różnica, taki powstaje wręcz efekt wow, jak się pierwszy raz weźmie tego pada do rąk, to naprawdę to robi wrażenie. To są tak płynnie działające gałki, że to jest aż trudne do opisania. Możecie mi wierzyć, że tutaj naprawdę zobaczycie różnicę w porównaniu z innymi padami i to też, co mnie się rzuciło w oczy, to jeśli będziecie kręcić tymi gałkami na przykład w ten sposób, to jest to kompletnie niesłyszalne. To znaczy nie wiem, jaki tutaj materiał został użyty, ten plastik, natomiast to jest tak świetne wrażenie, Jeśli pokręcicie w ten sposób w jakimkolwiek innym kontrolerze, to zobaczycie, że ta gałka obija się o plastik i to jest słyszalne. Natomiast tutaj zobaczcie, że nawet jak to przykładam blisko mojego mikrofonu, to kompletnie to jest niesłyszalne i naprawdę to są mega, mega ciche gałki i bardzo, bardzo przyjemnie się ich używa. Natomiast malkontenci oczywiście powiedzą to, że nie mamy tutaj efektu Halla i taka jest prawda. No niestety to jest znowu sprzęt narażony na to, że w przyszłości zobaczymy to tak zwane dryfowanie czy też driftowanie analogów. Zobaczymy. No ja wam muszę powiedzieć, że analogi od pierwszego Switcha, to znaczy od Pro Controllera do pierwszego Switcha, do tej pory u mnie poprawnie działają. Jeden z Joy-Conów się zepsuł, to znaczy analog niestety zaczął dryfować, natomiast Pro Controller cały czas działa w porządku. Zobaczymy, jaka będzie żywotność tych analogów i oczywiście brak efektu Halla to jest pewnego rodzaju minus, natomiast zobaczymy, być może Nintendo zastosowało taką technologię, która się obroni w dłuższym okresie czasu. Natomiast podsumowując te analogi, to jest naprawdę coś, co robi efekt wow i oczywiście, że z czasem też się do tego przyzwyczaicie i nie będziecie aż tak się tym zachwycać, jak już będziecie normalnie sobie grać przez kilkanaście czy kilkadziesiąt godzin. Natomiast po wzięciu pada do rąk naprawdę, naprawdę to potrafi zrobić wrażenie. No i z takich mniejszych rzeczy, z mniejszych poprawek wspomnę Wam jeszcze o D-padzie, czyli tym krzyżaku, który w pierwszym Pro Controllerze pozostawiał trochę do życzenia. Tutaj drobne poprawki widać, ale niestety dalej idealnie nie jest, co ja dobitnie sobie przetestowałem chociażby w Mortal Kombat Legacy Collection, gdzie trzeba na przykład w przypadku niektórych fatalów wykonywać różne kombinacje właśnie przycisków kierunkowych i niestety zdarza się, że nie wszystko działa poprawnie. Też y, słynnym testem jest przez wielu youtuberów y, odpalenie Tetrisa, no i wciskanie tak szybko lewo, prawo, lewo, prawo i widać ewidentnie, że niestety czasami kontroler załapuje też inne przyciski w rodzaju góra-dół, więc niestety pod kątem D-pada dalej tutaj szału nie ma. Jest ok, jest poprawnie, natomiast nie będzie to na pewno kontroler dla tych, którzy preferują właśnie granie na krzyżaku i na przykład w takim Street Fighter sześć. Tutaj działa to wszystko bardzo dobrze, to znaczy można kręcić te ćwierć kółka, pół kółka i tak dalej z różnego rodzaju właśnie specjalami tam, natomiast we wspomnianym Mortal Kombat jest już niestety nieco gorzej, także D-pad to jest pewnego rodzaju minus tego Pro Controllera. Oczywiście nie jakiś minus ogromny, natomiast nie spodziewajcie się rewelacji pod tym kątem. Tutaj jeszcze akurat widzę spore pole do poprawek w przyszłości dla Nintendo. No i przejdźmy może do takich nowości, które tutaj zostały zawarte, a których nie mieliśmy w pierwszym Pro Controllerze. I po pierwsze, najważniejsze moim zdaniem są te przyciski tutaj widoczne z tyłu, mianowicie programowalne G L i G R. Też Wam oczywiście pokażę je na zbliżeniach, żebyście je lepiej zobaczyli. Natomiast chodzi oczywiście o to, że można pod te przyciski przypisać inne przyciski z całego pada, co czasami może się mocno przydawać, jak chociażby w takiej Zeldzie, gdzie możemy na przykład pod te przyciski przypisać bieganie, skakanie i dzięki temu możemy biec, skakać, a jednocześnie nawet gałką kręcić, obracać kamerę, czego w standardowej wersji po prostu nie mogliśmy robić i było to bardzo, bardzo utrudnione. Także to są oczywiście drobnostki, które należy docenić i jeśli pytalibyście się, czy przypadkowo będziecie naciskać te przyciski po prostu trzymając kontroler, to spokojnie mogę Wam powiedzieć, że zdecydowanie nie. To znaczy trzeba się wysilić, żeby to wcisnąć. Jeśli będziecie normalnie trzymać, nie ma mowy o przypadkowym wciskaniu tych przycisków, także to jest na pewno Duży plus, jeśli chodzi o G R i G L. I myślę, że jeszcze warto wspomnieć o tym, że jeśli używacie tego oficjalnego Pro Controllera dwa, to można te przyciski przypisywać do każdej gry osobno. To znaczy jestem w stanie sobie zrobić tak, że w takiej Zeldzie ten przycisk będzie na przykład odpo-, odpowiadał przyciskowi Y na padzie, a załóżmy w innej grze, powiedzmy Fast Fusion, to będzie odpowiadało X-owi i konsola po prostu to zapamięta. Nie będziemy musieli za każdym razem programować tych przycisków od nowa, także to jest też mały plusik i generalnie te przyciski to jest plus tego kontrolera. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że w wielu padach firm trzecich to już dawno jest rozwiązane, jest stosowane, więc to nie jest jakaś super nowość, natomiast względem pierwszego Pro Controllera to jednak jest nowość, którą należy docenić. Jeszcze z takich nowości mamy oczywiście przycisk C, czyli odpowiedzialny za ten Game Chat, natomiast pamiętajcie też o tym, że to jest oczywiście skrót tylko, dlatego że do tego Game Chata spokojnie można się dostać, przyciskając przycisk Home i wybierając później odpowiednią ikonę na ekranie, także to jest tylko taki ułatwiacz, to nie jest coś, co nam robi jakąś wielką różnicę, to nie jest absolutnie game changer i spokojnie będziecie się mogli bez tego obejść, jeśli będziecie chcieli dalej korzystać z pierwszego Pro Controllera, natomiast warto o tym wspomnieć. Jeszcze mamy tutaj wyjście na mini jacka, co również się przyda chociażby do tego, żeby podłączać tutaj headsety, no i zwłaszcza jeśli lubicie grać w nocy, to możecie sobie bezproblemowo podłączyć przewodowy headset i w ten sposób nie budzić, powiedzmy, domowników. No to się ceni, bo w pierwszym Pro Controllerze, szczerze mówiąc, tego brakowało. Jeszcze myślę, że warto wspomnieć o tym, że tutaj mamy ładowanie poprzez U S B C, także wszystko to zostało, myślę, że dobrze rozwiązane. Tutaj możemy sobie ładować kontroler, tutaj wypuścić słuchawki, tutaj mamy jeszcze te diody, które wcześniej były umieszczone od dołu, tym razem są od góry, które informują nas o tym, którego kontrolera aktualnie używamy, jeśli przypisaliśmy kilka padów jednocześnie do konsoli. No i jeszcze mamy te przyciski boczne. Szkoda niestety, że dalej nie mamy analogowych spustów. To są dalej cyfrowe niestety przyciski, natomiast bardzo, bardzo przyjemnie klikają, bardzo przyjemnie się ich używa. Natomiast szczerze wam powiem, że najwyższa pora, żeby Nintendo zrobiło analogowe spusty, bo zwłaszcza w grach wyścigowych, no aż dziwnie się używa tego typu cyfrowych przycisków. Natomiast Nintendo najwidoczniej dalej uważa, że z jakimiś wielkimi symulatorami, jeśli chodzi o gry wyścigowe, na ich konsoli po prostu nie będziemy tego typu gier ogrywać. Szkoda, bo moim zdaniem na dzisiaj to po prostu powinien być standard. No i jeszcze wspomnę oczywiście o usprawnionym H D Rumble, czyli ten kontroler obsługuje technologię H D Rumble dwa, czyli nieco usprawnione wibracje względem pierwszego Pro Controllera. Natomiast to jest oczywiście różnica subtelna, wyczuwalna co prawda, ale bardzo subtelna. No i jeśli mielibyśmy porównywać do, myślę, że najlepszego kontrolera pod kątem wibracji, czyli DualSense'a do PlayStation pięć, to dalej, e, Pro Controller przy nim nawet nie stał. Jeśli chodzi właśnie o te adaptacyjne chociażby spusty czy haptyczne wibracje, to jednak kontroler Sony zdecydowanie ma różnicę. Natomiast to jest oczywiście też ciekawostka, no umówmy się, że bez tego też się da obejść. Mega dużym plusem cały czas pozostaje bateria, jeśli chodzi o Pro Controllera. Podobnie jak w przypadku pierwszej wersji, bateria tu wystarcza na czterdzieści godzin grania i to jest absolutny sztos, jeśli chodzi o kontrolery te oficjalne do konsol, dlatego że przecież jeśli gracie na DualSense, no to doskonale wiecie, że on wytrzymuje raptem kilka godzin, trzeba go ciągle ładować. I myślę, że jeszcze warto dodać to, że pierwszego Pro Controllera do Switcha jeden należało ładować około sześć godzin, jeśli on był całkowicie wyładowany, natomiast tutaj to usprawniono i trzy i pół godziny ma wystarczyć, żeby naładować w pełni tego pada, no a później jeśli czterdzieści godzin on ma nam wystarczać do grania, to prawda jest taka, że to jest żywotność cztero-pięciokrotnie momentami większa niż w padach od konkurencji, także zdecydowanie pod tym kątem absolutna rewelacja. Natomiast jeszcze jeśli chodzi o minusy, zamknijmy może całą recenzję minusami. Tak jak Wam już wspominałem zresztą, brakuje tutaj właśnie dla mnie analogowych spustów. Drugim minusem jest cena, no bo jednak trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych to jest bardzo dużo. Co prawda w okolicach Black Friday były promocje, że załóżmy można było ten kontroler znaleźć za około trzysta dwadzieścia dziewięć, natomiast to jest i tak dalej bardzo wysoka cena, no zważywszy chociażby na to, że oficjalne pady do Xboxa Series X spokojnie można znaleźć w promocjach za cenę poniżej dwóch stówek, a pierwszy kon-, Pro Controller do Switcha jeden w promocjach też bywa za dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści złotych. Także tutaj naprawdę jest wysoka cena i to jest duży minus moim zdaniem tego pada. Szkoda, że pod tym kątem Nintendo tak mocno dorzuciło do pieca, jeśli chodzi właśnie o cenę. Natomiast umówmy się, w tej generacji ewidentnie widać, że ta firma próbuje po prostu spieniężać sukces pierwszego Switcha i podniosła ceny właściwie wszystkiego. No i wspominałem jeszcze Wam o braku efektu Halla, jeśli chodzi o gałki. Zobaczymy na dłuższą metę, jak to będzie wyglądało i tak jak Wam wspominałem, na razie to są tylko obawy, dlatego że nic się póki co nie dzieje, nie ma raportów wielu graczy, że nagle im gałki zaczynają padać, natomiast znając przypadłości z innych kontrolerów, niestety trzeba mieć to cały czas na uwadze. No i na koniec ten wspomniany D-pad, no niestety szału on nie robi, jest w porządku, natomiast pod tym kątem tutaj też widziałbym spore pole do poprawek. Natomiast tak podsumowując już całą tę recenzję, czy warto Pro Controllera dwa kupić? No muszę wam powiedzieć, że jeśli nie macie w ogóle pada tego typu, takiego normalnego pada do Switcha dwa, nie macie pierwszego Pro Controllera, to ja bym się jakoś super mocno nie zastanawiał. Poczekałbym na jakąś promocję i myślę, że bym go kupował, dlatego że to jest naprawdę świetny pad, doskonale leżący w dłoniach, mający rewelacyjne gałki analogowe i mega żywotność i to są moim zdaniem największe jego plusy. Natomiast minusy już Wam wymieniałem. No muszę przyznać, że to nie jest też zakup obowiązkowy dla tych z kolei, którzy mają pierwszego Pro Controllera. Jeśli macie tamtego pada, czujecie się z nim dobrze, no to nie musicie kupować Pro Controllera dwa, to jest bardziej taka fanaberia, bym powiedział, niż jakiś obowiązkowy zakup. Natomiast też Nintendo trochę nas skłania do tego, bo Pro Controllerem dwa możecie wybudzać Switcha dwa na, z trybu uśpienia, natomiast pierwszym Pro Controllerem niestety nie można tego robić i to szczerze mówiąc też jest trochę irytujące. Ewidentnie widać, że japońska firma w ten oto przykry sposób właściwie próbuje nas dodatkowo zachęcać do przesiadki na Pro Controllera dwa. Natomiast pad sam w sobie zdecydowanie jest godny polecenia. To jest jeden z najlepszych padów na rynku, natomiast zważywszy na to, że tak naprawdę niewiele się zmieniło od pierwszego Pro Controllera, Ja wystawiam mu osiem i pół na dziesięć, trochę ze względu właśnie na zachowawcze podejście. Jeśli nie mieliście nigdy do czynienia z tego typu padem, właśnie chociażby na pierwszym Switchu, to myślę, że możecie pół oczka dodać do tej oceny i wystawić mu dziewięć na dziesięć, bo to jest naprawdę doskonały pad. Natomiast dla mnie, oprócz wspomnianych gałek, ja nie widzę tu jakiegoś wielkiego efektu wow, to jest taka drobna ewolucja niż rewolucja, a na przykład tego typu efekt wow miałem chociażby z DualSense'em po raz pierwszy testując adaptacyjne triggery, czy te haptyczne wibracje, tam naprawdę robiło to wrażenie. Tutaj niczego takiego nie ma, natomiast nie zmienia to faktu, że to jest dalej bardzo, bardzo dobra konstrukcja. Także to tyle ode mnie w tej recenzji. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie o kontrolerze do Switcha dwa, bo jestem pewien, że spora grupa z Was kupiła Pro Controllera tego nowego. Piszcie, czy według Was ta cena była adekwatna, czy Was cały czas mierzi to, że kupiliście w tak wysokiej cenie pada oficjalnego. No i jak się on sprawuje u Was po tym dłuższym graniu, czy macie jakiekolwiek problemy z tymi gałkami analogowymi, czy też jesteście nimi tak zachwyceni, jak przynajmniej ja w tych pierwszych tygodniach grania, bo naprawdę jeśli chodzi o płynność tych gałek i ich cichość, to ja jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. To tyle w tej recenzji zatem ode mnie. Dzięki za uwagę i oczywiście zapraszam Was do komentowania. Trzymajcie się.